Cześć, zapraszam Was dzisiaj na dziesięć szybkich ciekawostek o Romanie Reignsie. Zaczynamy. Numer jeden. Jak wszyscy wiemy, Roman pochodzi z uznanej zapaśniczej rodziny Anoa'i. Jednak czy wiedzieliście, że Roman ma również korzenie włoskie? Matka Romana, Patricia, jest bowiem pochodzenia sycylijskiego. Numer dwa. Roman przed rozpoczęciem swojej kariery zapaśniczej uczęszczał do Georgia Institute of Technology, którą to szkołę ukończył na kierunku zarządzanie. Tam też poznał swoją przyszłą żonę, z którą jest do teraz i z którą ma aż piątkę dzieci. Numer trzy. Roman przed rozpoczęciem kariery zapaśniczej grał w futbol amerykański. Podpisał nawet kontrakt z drużyną N F L Minnesota Vikings. Jednak po zdiagnozowaniu u niego białaczki, ta rozwiązała z nim kontrakt. Po pokonaniu białaczki spróbował swoich sił ponownie, tym razem podpisując kontrakt z inną drużyną N F L, czyli Jacksonville Jaguars. Jednak nie zdołał tam nawet zadebiutować, a jego kontrakt szybko został rozwiązany. Numer cztery. Roman swoje pierwsze poważne kroki w wrestlingu stawiał w F C W, a zadebiutował on w pojedynku przeciwko Richiemu, synowi Rickiego Steamboata. Później zdobył nawet pas drużynowy, jednak najciekawszym wydaje się fakt, że jego tag team partnerem był wówczas późniejszy Tyler Breeze. Numer pięć. Jak pewnie pamiętacie, Reigns zadebiutował w W W E wraz z grupą The Shield. Jednak nie wiem, czy wiecie, że to nie Roman miał być pierwotnie partnerem Deana i Setha. Trzecim członkiem The Shield miał być nieco zapomniany już dzisiaj Kassius Ohno, który jednak został zastąpiony Romanem głównie za sprawą Triple H'a. Numer sześć. Starcia Romana Reignsa z Brockiem Lesnarem należą bez wątpienia do tych legendarnych. Wszak panowie ci mierzyli się ze sobą na największej ze scen aż trzykrotnie. I jest to również swego rodzaju rekord. I już wam to wytłumaczę. Powtarzające się zestawienia na WrestleManii nie są szczególnym wyjątkiem. Oprócz Romana i Brocka swoje pojedynki przeciwko sobie toczyli trzykrotnie również The Rock ze Stone Coldem, a także Undertaker z Triple H'em. Jednak to właśnie Roman i Brock trzykrotnie toczyli je w main eventach największej ze scen, czego nie udało się dokonać nikomu innemu. Numer siedem. Pierwsza czysta przegrana Romana Reignsa w głównym rosterze miała miejsce w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku na Money in the Bank. Roman uległ wtedy Rollinsowi i być może nie byłoby w tym nic specjalnie interesującego, gdyby nie fakt, że dwa dni później ogłoszono, że Roman został zawieszony na okres trzydziestu dni za naruszenie programu Wellness Policy, czyli programu antydopingowego i narkotykowego w W W E. Sugeruje się, że to właśnie ta sytuacja była przyczyną porażki Reignsa na tamtej gali.
Numer osiem. Reigns mimo odgrywania już od lat roli najważniejszego czarnego charakteru w W W E, jest prywatnie ważnym darczyńcą fundacji Make-A-Wish, spełniającej życzenia chorych dzieci. Jest on także znany z udziału w zbiórkach i udzielaniu wsparcia potrzebującym, za co bez względu na jego osiągnięcia ringowe należy mu się ogromny szacunek. Numer dziewięć. Romanowi udało się w swojej karierze skompletować praktycznie wszystkie tytuły mistrzowskie w W W E, nie wyłączając z tego grona także tytułów midcardowych Intercontinental i United States, a także tytuł Universal. Tego ostatniego zrzekł się w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy ogłosił, że nastąpił u niego powrót choroby nowotworowej. Chorobę pokonał ostatecznie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, powracając do W W E. Numer dziesięć. Roman Reigns po swoim powrocie odzyskał pas mistrzowski już w dwa tysiące dwudziestym roku. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku podczas WrestleMania trzydziestej ósmej pokonał Brocka Lesnara w pojedynku Winner Takes All, przejmując również pas mistrzowski W W E. Panowanie Romana zakończyło się dopiero dwa lata później na WrestleMania czterdziestej. I chociaż wszyscy dobrze pamiętamy te wydarzenia, tak jednak warto przypomnieć, że trwało ono tysiąc trzysta szesnaście dni i było tym samym to najdłuższe panowanie mistrzowskie w W W E od trzydziestu pięciu lat. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do komentowania i lajkowania tego materiału. Zapraszam Was również do subskrybowania tego kanału. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!